Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego już nie tak często zdarza wam się wchodzić do Star Stable? A gdy już to zrobicie, to jedyne co robicie, to rozglądacie się dookoła i myślicie, co poszło nie tak? Dlaczego gra, która kiedyś potrafiła wciągnąć na długie godziny, dziś nie daje żadnej satysfakcji? Gdzie podziała się ta motywacja, żeby faktycznie coś tu robić? Bo właśnie, coraz częściej po prostu nie mamy po co tu wchodzić. Nie ma żadnego konkretnego celu, nic nie zachęca nas do zostania na dłużej. A oprócz tego jest też masa innych, mniejszych i większych czynników, które tylko dokładają swoje trzy grosze do całego tego zmęczenia grą. Zmiany, które niby miały coś poprawić, a tylko wszystko pogorszyły. Dziwne decyzje twórców, brak konsekwencji, porzucone pomysły, a do tego wrażenie, że nikt już naprawdę nie wie, w jakim kierunku to wszystko zmierza. Zapytałam graczy, co takiego sprawia, że Star Stable już im nie daje tej samej frajdy co kiedyś. I wiecie co? Te odpowiedzi mnie nie zaskoczyły.
Potem stwierdziłam, że zapytam się jeszcze ludzi na Reddicie, bo czekanie chyba z 30 minut tylko po to, żeby zmienić serwer, mi się nie opłaca. Dobrze, więc mamy już parę powodów, które być może powodują główną zrażkę do SSO w tych czasach, chociaż wiadomo, że każdy z nas może mieć jeszcze inny powód albo i całą ich listę. Nie zdziwiłabym się, gdyby tak rzeczywiście było, bo trudno mieć do tej gry tylko jeden powód. Ale jak spojrzymy na to, co się przewija najczęściej wśród graczy, wychodzi na to, że wiele z nas ma ten sam problem. Community, no nie oszukujmy się teraz, każdy ma kija w dupie, jeśli na kogoś trochę krzywo spojrzycie, to macie już kurwa wypowiedzianą wojnę z tą osobą i jej całym klubem. Atmosfera jest bardziej toksyczna niż cała tablica Mendelejewa razem wzięta. I wiecie, nie mówię, że każdy gracz taki jest, bo wierzę, że istnieją jeszcze jakieś dobre dusze, ale po prostu nie każdy ma ochotę siedzieć w grze, która przypomina pole minowe. Zmiana zbyt wielu rzeczy. I to niekoniecznie na lepsze. Gra zmieniła się wizualnie, mechanicznie, estetycznie, ale niekoniecznie za tym idzie rozwój. Bo nie powiecie mi, że nowe konie co tydzień to rozwój gry. Zamiast dopracowywać to, co już mamy w grze, interfejs, który od 2 lat nadal nie jest skończony, więcej sylwetek do wyboru, które nam też obiecano i chuja dostaliśmy. Wygląd gry. Niektórzy twierdzą, że nowa grafika jest ładniejsza od starej, niektórzy sądzą na odwrót, ale prawda jest taka, że wszystko wygląda na coraz bardziej plastikowe, bez duszy. Na dodatek całkowicie pozbyli się oni dawnego klimatu i w zadaniach, i w grafice, co bardzo odbiera uroku całej grze. Deweloperzy.
No co by tu powiedzieć.
Pomijając to, że oni powinni dostać order za kurwa bycie największymi leniuchami w całym wszechświecie.
To po prostu wiele podejmowanych przez nich decyzji to jakieś wielkie nieporozumienie. Brakuje im kontaktu z graczami, ignorują feedback, skupiają się na zarabianiu, a nie na jakości gry. W ogóle czy ktoś wie, co się dzieje z supportem? Chyba z miesiąc temu napisałam do nich aż dwa razy i do dziś nie dostałam żadnej odpowiedzi. Jeśli coś wiecie na ten temat, to odezwijcie się w komentarzach. Nie dostajemy nic ciekawego. Co mam na myśli? Ano to, że od dłuższego już czasu aktualizacje mają taki swój cykl: konie, wyścig, bazar. Czasami tylko dodadzą jakiś event, na przykład święto jeździeckie, ale z tym też nie ma zbyt dużej zabawy, bo od kilku lat wszystko na tym święcie wygląda tak samo. Co roku mamy te same zadania z Sabin, a jedyne co nowego dodadzą to nowe konie i ciuchy w sklepie. I to nie tyczy się tylko tego eventu, ale także wszystkich innych. Czy to Halloween, zimowa wioska, czy też może to święto tęczy, w którym też co roku mamy do czynienia z Katia, i wszystkie inne zadania są takie same. Brak czasu na grę. Powodem, dla którego możesz rzadko wchodzić do gry, może być po prostu fakt, że brakuje ci czasu. Wiadomo, że im starsi się stajemy, tym mniej czasu mamy na cokolwiek, a zwłaszcza na gry. Po prostu każdy z nas ma swoje własne obowiązki, szkołę lub pracę. Dorastanie. Jest to, no cóż, nieunikniony proces, który przechodzi każdy z nas. Większość z nas zaczynała swoją grę w SSO jeszcze za Kidosa, w podstawówce, więc teraz, gdy jesteśmy starsi, nie będzie nas kręcić to samo co kilkanaście lat temu. Zwłaszcza że na przestrzeni tych kilkunastu lat gra zmieniła się wręcz nie do poznania. I niestety problem nie leży tylko w tym, że jesteśmy starsi, lecz też w tym, że deweloperzy nawet nie próbują zatrzymać przy swojej grze starszych graczy, skupiając swoją uwagę na młodszych graczach. Osiągnięcie wszystkich celów. To jest chyba jeden z najczęstszych przyczyn, nie tylko w SSO, ale ogólnie w grach. Jednak w SSO ten powód przybiera na o wiele większą wagę. Macie skończone wszystkie zadania, reputacje, i wasze wszystkie konie są wytrenowane na 15 poziom. Wasi znajomi przestali już dawno temu grać, zostaliście sami i tak naprawdę zaczynacie mieć poczucie, że zaraz też odejdziecie od gry, bo nie ma nic takiego, co utrzymałoby was w grze na dłużej. I z tego właśnie powodu możecie przerzucić się na inną grę. Bo to naturalne, że z czasem będziecie szukać sobie gry, która z pewnością będzie lepiej zarządzana, i taka, która będzie was wciągać i oferować więcej kontentu niż w SSO. I kiedy już to zrobisz, to trudno będzie ci wrócić do Star Stable, które cały czas oferuje to samo. I tak szczerze tutaj mówię z doświadczenia. Bo ja przeniosłam się i wyprowadziłam się z tego bagna i po prostu zaczęłam grać w inne gry.
To chyba na razie tyle, co chciałam omówić, ale wiecie, bardzo ciekawi mnie, jakie wy macie powody, które tak bardzo zniechęcają was do grania w SSO. Czy w ogóle jest coś jeszcze, co trzyma was przy tej grze? Czy to może już tylko siła przyzwyczajenia? Ja od dawna już nie gram w SSO, wchodzę tylko po to, żeby nagrać coś na tło filmu i od razu potem wychodzę. I pewnie już dawno odinstalowałabym tą grę, gdyby nie pieniądze, które na nią wydałam, i wspomnienia z nią związane. No dobra misiaczki, to by było na tyle ode mnie. Bardzo chciałabym wam podziękować za ponad 1000 subskrypcji, no jesteście super. Zapraszam was też do podzielenia się swoimi przeżyciami w komentarzach. I widzimy się w następnym filmie. Narka.